Cześć. Chcę pokazać Wam grę, nad którą obecnie pracuję. Jest to gra na telefony, urządzenia z systemem Android. Jeśli chodzi o samą grę, jest to strzelanka dwa D z widokiem z boku. Naszymi przeciwnikami są Sowieci i Sowieci zombie. Okej. Mamy też sojuszników, którzy pełnią rolę dodatkowych żyć, chodzą za nami i możemy ich z przypadkiem zastrzelić, zanim zdążą do nas dobiec, jeśli pomylimy ich na przykład z przeciwnikami. Żywi przeciwnicy, czyli nie zombie, mają pole widzenia, tak jak widać. Jeśli w nie nie wejdziemy, to przeciwnicy nas nie zobaczą, dzięki czemu możemy się skradać i tak dalej. Mamy też liny, które trochę przypominają one te z Wormsów. Mamy różne bronie, strzelbę, która jest świetna na zombie, karabin maszynowy, granaty. I na razie to tyle. Cześć.